Cześć, siemanderko, witajcie. Postanowiłem sobie nagrać Kingdoma, dlatego że po prostu w niego grałem. Ale mam już 36. noc i stwierdziłem, że sobie pogram nagrywając to. To, co się dzieje na tej mapie, to po prostu przeszło moje najśmielsze, najśmielsze oczekiwania. Przede wszystkim rozwaliłem jeden portal i odbudowałem go, dzięki czemu mogę używać go do własnych celów. Po drugie, kończę już niszczyć drugi portal. Po trzecie, mam kasy tyle, że się przesypuje. Naprawdę. I wydaje mi się, że dąży to w bardzo fajnym kierunku. Nie boję się już ataków. Więc zaczynamy grę. I chciałbym, żebyście uświadomili sobie, że to, co się dzieje teraz z moją sakwą, to jest na porządku dziennym. Jestem po dosyć solidnym ataku, aczkolwiek nie był to atak przestraszny, dlatego że... A nie, zaraz. Ja nie tam idę, gdzie chciałem iść. Nie był to atak na tyle straszny, żeby płakać, bo miałem kupę hajsu i mogłem sobie śmiało wszystkich, zresztą mam cały czas kupę hajsu, mogę sobie śmiało wszystkich jakby odradzać. Mam od groma ludzi, mam tak przeogromną ilość ludzi, że to się nie mieści w głowie. Teraz wysłałem, wydaje mi się, że dwie armie odbudowałem. Tak, i idziemy atakować tamten śmieszny portal. I zobaczycie, jaka jest historia z tymi portalami. Ja muszę w coś lokować pieniądze. W coś muszę lokować te pieniądze, bo one się przesypują. Lokuję je w ludzi, ale nie nadążam. Po prostu nie nadążam, bo te pieniądze się tak szybko spawnują, że jest ich od groma. No oczywiście moim celem jest przede wszystkim zniszczenie portali. Wiem, że są trzy. Tyle wiem. Czy jest ich więcej, czy nie, to już zobaczymy później, jak zniszczę ten portal. Z prawej strony zniszczyłem jeden i za nim jest daleko, daleko, daleko kolejny. Naprawdę bardzo daleko. Idź tam uzupełnij młotki. Z lewej strony już niszczę, już prawie zniszczony, więc zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj sobie uzupełnimy temat na full, co oczywiście pozwala nam na zwiększenie statystyk damage'u łuczników. I potem jaki będzie mój cel. Jak już się odbuduje portal, to można z niego korzystać i można się teleportować z jednego portalu do drugi. Więc żeby to funkcjonowało, to musimy mieć zniszczone dwa portale. No, oczywiście tutaj ten już jest w kawałku zniszczony, był zniszczony, odbudował się.
Czyli jednak jedna sesja jest konieczna do rozwalenia. O, widzicie, już się cały rozsypuje. Nawet za wiele bydła nie. O, ale wypadną, wypadną. Damage jest spory tych strzał, dlatego nie będą się brandzlować zbyt długo. I widzę, że nawet atak nie jest zbyt przesadzony. Czy ja mówiłem, że atak nie jest zbyt przesadzony? Czy ja mówiłem, że atak nie jest zbyt przesadzony? Czy ja aby nie przesadziłem z tym, co powiedziałem? Ty, rolniku. Już go ogołocili. Albo rozwaliłem już ten portal. Nie zauważyłem, bo to się dzieli na kilka prób. Jakoś tak mi nie jesteście straszni. Już się rozwala płot, ale to nie zmienia faktu, że oni wcale nie są tacy straszni. No zabrali mi trochę ludzi, ale to <laughs> ja szybko ich odzyskam. Szybko ich odzyskam, aczkolwiek liczyłem się z tym, co się teraz wydarzy, dlatego że moim celem priorytetowym jest rozwalenie tego portalu. Ciekaw jestem, jak daleko zajdą potworzyska, ale chyba niedaleko, coś mi się wydaje, skoro już jest dzień. Dobra, wystarczy tych monet. Patrzcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co to się dzieje z tymi pieniędzmi. Musimy obkupić swoich wieśniaków. Musimy ich obkupić. Niech się tutaj towarzystwo zorganizuje. Odbudujemy chorągwie. Widzę, że jedna została zniszczona z prawej strony. Chyba był atak na prawą stronę. I ja na razie idę ludzi odzyskać. Odzyskam sobie ludzi. I zaczniemy atakować po raz kolejny ten felerny portal. Mam nadzieję, że dużo się tam zniszczyło. W sumie on już był na wykończeniu, więc to jest tylko kwestia czasu, aż go rozpindolę do reszty. Niech no tylko mi się armia odbuduje. Przeważnie robiłem to na przemianę. Na przemian. Raz atak z prawej strony, raz z lewej. Wtedy armie nadążały się regenerować. Tutaj odbudowujemy. Pieniążki rozdajemy.
Niech towarzystwo bierze w opór. Wraca armia. Bardzo ładnie. Jeszcze jeden nie chapnął, dwóch nie chapnęło. Proszę podążać szybko tam. Uzbroimy tutaj temat. Zobaczymy, jak ten portal wygląda. Rozwalony jest. Widzicie? Czyli bierzemy sobie budowniczego tutaj. Budowniczy przyjdzie, zbuduje nam portal i będziemy mogli teraz teleportować się z punktu, z dalekiego końca mapy. Będziemy mogli teleportować się do drugiego końca mapy, co jest bardzo fajne, dlatego że tutaj mamy blisko upgrade łuczników. Kurczę, nie idźcie tam, proszę was. Już po was, no. Koniu, odpoczywaj. Towarzystwo przyjdzie czy nie? Przyjdzie, idą, no. Ogołocą mi budowniczych, ale trudno, no, wysłałem ich na pewną śmierć. Nie sądziłem, że tak szybko zejdzie im się z atakiem kolejnym. Dajcie mi te pieniążki, dajcie. Chociaż tutaj na bramie najlepiej jest zostawiać te pieniądze, żeby oni mieli czym się bronić. A tutaj zobaczcie. Zobaczcie, tutaj trzeba będzie dodać dużo, dużo, dużo łuków. Niech na armię się regenerują. Ten budowniczy tam pójdzie odbudować ten teleport. Dobra, znowu się przesypuje. Więc plan jest taki. Na pewno nie taki. <laughs> Żartowałem z tymi pieniędzmi, hej. Dajcie się na luz. Co żeś mi zupgrade'ował? Założę się, że dał... Nie dał młotków. A wiecie, że on może dać upgrade z drewnianych ścian do kamiennych? No. Mamy armię tutaj. Armie się ładnie tu zregenerowały. Bardzo mnie to cieszy. Teraz no, chciał, nie chciał. O, wyślę sobie armię z prawej strony. Budowniczych muszę trochę tutaj podszkolić. Tutaj ach, był atak i to solidny. Był ataczek. Ataczunio był. O, widzicie? To jest mój portal. Ja sobie mogę zrobić taki manewr. Za jedną monetę ja mogę podglądać mapę. I tu mamy kolejny portal. Możemy iść dalej. Kolejna wioska i koniec mapy. Ale za to możemy również Teleportować się do portalu na drugą stronę. Tutaj niestety już jest daleko kolejny portal. Ale trzeba cholerstwo zniszczyć, bo tam już jest koniec mapy, więc to już będzie drugi portal. To jest nasza brama do tego, abyśmy mogli przeżyć do dnia setnego. Ja nie wiem, czy z zaświatów przychodzą, ale chyba raczej nie przychodzą. Dobra, idziemy teraz łuczników ponaprawiać. Tutaj towarzystwo czeka. Świetnie, to ja najpierw budowniczych dam. W opór. 4 budowniczych wystarczy na razie. I tutaj jedziemy z łucznikami. Dobrze, mamy tutaj full łuczników. No te ataki są już tak hardkorowe, że wiecie, co broni takie ataki? Mury. Im dalej mury są zaprowadzone, tym większa szansa na przeżycie większej liczby ludzi. Jest atak, mamy atak, mamy atak. Ale widzę, że obrońcy dobrze sobie radzą. Powiedziałbym nawet bardzo dobrze. O, idzie. Ogre wraca. No nie, no budowniczych mi zniszczy. Skurwesyn. Och, udało się. Udało się go ominąć. W ogóle da się przez niego przebiec, tylko to jest kwestia wyczucia. Pieniądze chodź, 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 bo tam dobudują mur. O, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. To jest strategia na rozwalenie golema. No kończ, kończ, kończ. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Pięknie łucznicy sobie radzą. Zajebiście. To jest moja armia. To są moi ludzie. Kosy. Mamy noc 39. Dobra, 3 kosynierów sobie machniemy. O pieniądze się wcale nie trzeba prosić. Skoro 39, to idziemy... Nie. Zaatakować pójdziemy dnia 40. Noc, nie, dnia 41. Tak, zaatakujemy sobie wtedy. O, tu widzę, że dostali po łbach. Ciekawe, czy ten drugi przyszedł.
Zajebista sprawa te portale, bo dzięki nim... Ty, ludek zniknął. Na moich oczach ludek zniknął, bo było ich trzech. Bo jak się rozrośnie królestwo, to dzięki temu można szybko się teleportować z jednego krańca na drugi. Zajebista sprawa, można szybko pieniądze przenosić. Dlatego bardzo mi zależy, żeby rozwalić tamten portal po lewej stronie. Wy sobie tu spokojnie czekajcie na... Dzisiejsza noc jeszcze będzie spokojna. Dzień również. Dlatego trzeba go dobrze zagospodarować. Szkoda mi tutaj niszczyć tą wioskę, bo ekspand jest jak najbardziej wymagany, ale zniszczymy tą wioskę dopiero po nocy 40. Wtedy będę miał czas na rozbudowanie tematu. Teraz najważniejsze jest przygotować się do batalii odpowiednio. Wszystkie łuki są, psie pieniądze wyskoczyły. Budowniczych. Jeszcze ze dwóch dam. I mogę tam iść po ludzi z lewej. Zobaczymy, co tam z lewej maniury słychać. Podatki zbiorę. Ja to zawsze się śmieję, jak tędy przejeżdżam. Bo tu nic nie słychać, tylko stukot monet. Wybornie, tyle mi wystarczy. Dobra, już, już, ja wiem, że mnie kochacie. Ja też was kocham. To jest wszystko moja szkoła, moja strategia. Oparta na wielu próbach i błędach. Super, zobaczcie, jak daleko doszedłem, że już tutaj nawet kaplica jest w zamku. Jezu! Żartowałem. Ja się chciałem tylko przywitać. Koniu, idź, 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 bo nie ma czasu, już noc nadchodzi. Zaraz będzie atak, może zdążą dojść. Łoić. No i tu chciał, nie chciał, też trzeba będzie rozwalić wioskę. Koniecznie musimy ekspandować, żeby to ataki nocy 50, 60, 70, żeby te ataki po prostu były do wytrzymania. Bo wiadomo, zwykłe ataki to pół biedy. Mamy tu chyba mamy budowniczych, nie? To niech oni pociupają młoteczkami sobie jeszcze. Póki co. Niech sobie pociukają.
Ale mam wrażenie, że atak będzie z tamtej strony tym razem. O, gościu wraca z odbudowy. O, zbudował portal. Zbudował portal na bank. Więc robimy cholernego ekspanda teraz. Już teraz możemy robić. Niech no tylko... O, proszę bardzo, idą. A co on zabrał, że on uciekł? Co on zabrał, że on uciekł? Proszę zostawić moich budowniczych w spokoju. Posługasy szatana. Dobrze, ale nie w budowniczych, no co wy, głupki. Zbierać pieniądze i wynocha. Ja wam pieniędzy nie będę żałował. Zasilam czarne szeregi, ale mam was w dupie. Dobra, teraz musimy upilnować budowniczych. Super. Świetnie, zobaczcie, to jest moc. To jest moc. Proszę we mnie katapultą nie celować. No, oj, żeś dojebał teraz. O cholera. Super. Proszę wchodzić z powrotem na wieżę, bo to się robi niebezpieczne. Zajebiście. No i po ataku. Teraz mamy noc sądu, dzień sądu, noc sądu. Więc musimy się skupić przede wszystkim na tym. Na naszym powerze. Szkoda, że to bardziej się nie da tego upgrade'ować, ale to wygląda, jakby się dało, tylko się nie da. No. Da się, się nie da. I teraz sobie przestudiujemy, czy faktycznie można się teleportować tak łatwo. Jezus Maria, jaki ten świat jest ogromny. Zobaczcie, nie zdążę, dopiero połowa świata. O masakra. O masakra, więc to działa tylko prawo-lewo, ale dzięki temu mimo wszystko i tak da się szybciej tutaj podróżować. O, tutaj sobie też upgrade'a machniemy. To pewnie budowniczy. Będą nakurwiać młotkami jak wściekli. O, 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 o. No i jeszcze by tylko tego brakowało. Proszę mnie zostawić w świętym spokoju. To już jest atak. Już się boję. Już się boję. To wygląda groźnie.
Kurwa jego mać. Koniu. Nie wzdychaj, tylko zapierdalaj, bo już jestem przerażony. Autentycznie jestem przerażony. Jezus, udało się. Gdzie oni są? Idą oni czy nie idą? Żryj tą trawę. O Jezus, już myślałem, że koronę zgubię. Serio. Wow. Myślałem, że mam trochę więcej czasu. Co, boją się iść? A, nasza armia da wam w dupę i to solidnie. Tylko aby nie było... Aby nie było... Aby golemów nie było. Dlaczego oni tak wcześnie strzelają z tej katapulty? Głąby. Patrzcie, złoty deszcz. Złoty deszcz. Ale zbierają. O, ale atak. Ale dobrze, dobrze, oparły się o mur. Dobrze, na chwilę były zbugowane. Zajebiście. O, świetnie. Wszystkie kurwa macki pokonane. Wszystkie macki pokonane. Teraz robimy coś takiego. Suwamy ich od muru. Zajebiście. To jest moja armia. A, psi atak. Nie boję się was. Pięknie. Dzień 50. XLI. Zapamiętać. Nie, sorry, 40. Pierwszy. Kurwa. Już wiecie co, już jestem taki poddenerwowany tym, co się tu dzieje. O Jezus, przysypuje się. Że już autentycznie język mi się zaczyna plątać, bo to już powiedzmy temat wygląda naprawdę srogo. Świetnie. I teraz wyruszamy, bierzemy armię i wyruszamy na bój. Ciekawy jestem, czy z tej strony był atak. Dobrze, teraz mamy 2 dni na atak, więc to jest najlepszy moment, żeby go w tej chwili zrobić. Grzejcie panowie w tą stronę, wywracajcie do wioski. Łapcie za łuki, wygłupie nie łuki. Tutaj jest blisko portal, więc jak zdobędą tamten portal, to od razu robimy wioskę większą. Z automatu.
Chociaż obawiam się, że zejdzie się z tym trochę. No ale nic, będziemy obserwować chorągwie, wtedy może nie będzie tragedii. Wysyłam również armię z lewej strony i idę szukać ludzi. Dopóki armie nie wrócą, nie będę robił nic poza upgrade'owaniem łuczników, żeby szybko mi się zregenerowały armie. No, spokojnie, macie jeszcze czas. Długa droga przed wami. Obawiam się, że może to być droga w jedną stronę. A jak będzie faktycznie, to wy się już dowiecie w kolejnym filmie. A jeżeli ten wam się podobał, to nie zapomnijcie ocenić go i zostawić komentarz, jeżeli faktycznie było co skomentować. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, siema na rapa.